Serduszko zrobić? Tak. A, mamy zlurować ich, a. No widzisz, nie mam... Nie, widzicie. Mam ich tutaj wziąć, tak? I teraz tutaj do zamku. Dobra, zobaczymy, jakie on ma combo. To takie lepsze. Oj, przeładowuję broń. Serio? Czy zabił wszystkich, ale... Czy to było jakieś mega? Czy potrafię sobie wyobrazić, jak te postacie będą mega zajebiste na tej? Na... Chodź tu, koniu. Mega zajebiste z lepszą bronią, bo one są i tak już dość szybkie. A jeszcze jak być tutaj właśnie... Jeszcze dodać te... Tak. Zasięg. Zasięg tamtych broni i w ogóle... Dobra, sobie użyjemy może... Nie, to nie ma tak dużo ich. Chociaż można. Użyjemy sobie teraz tych skilli, żeby nam szybciej level się podniósł. Dobra, i teraz tak, zrobimy command, żeby tam nikt nie zginął. Pięknie. Trzeba zabić tych z pochodniami, chciałem powiedzieć. Ze sztandarami, bo no, oni jednak trochę tutaj zmieniają flow walki, bo no, za dużo życia mają. Dobra. No jak pięknie z tą czarką po piździe. Jeszcze jeden z tą flagą. No on tam... Dobra, tu jest... Nie mogę tu przejść.
Szybciej. No tu nikogo nie zabiję w taki sposób. Niedobrze. 345. Po kombosie będzie. No nie powiem. Bardzo nice.
秀吉
O, szarfę i macha nim. Fajne. Podoba mnie się to.
俺たち軍師は頑張るしかないっしょ。
O, jest Kanebi. O, to takie nawet wymyślne to combo, bo to ona tak podrzuca, a potem ich kosi jeszcze.
私に関わる
A dobra, no to sobie pociśniemy ich combo. No tutaj bez dwóch zdań to jest jedno chyba z lepszych musołów, jakie widziałem mimo wszystko, że to jest serduszko, które teoretycznie niewiele robi. No ale sorry. To zabija 50 osób tak o. I zabity.
私に関わるから不幸になるのよ。
I jebłot. Jakiś skill może?
私に関わるから不幸になるのよ。
Pozbieramy może ich do kupy. Damy... A kurde, commands. I teraz... Tak, commands trzeba dać. Trzeba dać mu, nie wiem. Żeby zabijał, bo on tam stał i bronił tego ziomka, a tam się nic nie działo. A co ona ma na pod... Ma promienie z góry, prawie jak Artanis. Jest w szaferkę i cyk, cyk, cyk.
打ち取ったわ。
Kamera na końcu trochę ześwirowała, ale jest ok.
稽古は死生。
No patrzcie, no przepiękne to jest. To jest już mniej fajne. Chociaż jak jest w środku walki, to powiedzmy.
Zobaczymy. 332 i... No, 30. Niedaleki zasięg miał. A jaki ma, przepraszam... Nowy move? A, przedłużenie. No mało efektowne. Zdecydowanie, no ale kurna, kapitalne ma te kombosy. Mam muszkiet, będę szarżować jak pojebany. Dobra. I teraz chyba dookoła to będzie siać, prawda? Ten jej ulti. Ta, to jest w ogóle też masakra jakaś. To jest tylko to jest na chyba bliższy zakres.
次から次へと。さすがに綺麗なよね。あの悪党も。
Aj, chyba nie trafiłem go w ogóle. Tędy? Tędy. Dobra, niech ja sobie trochę tym pogram. Bonus. Prevent them from approaching.
敵将、討ち取ったわ。
Okej. Dobra, i teraz wszyscy są.
天下無双の座。
Okej, no to trzeba ich zabić. No bo
言えて。
trzeba wszystkich pozabijać. Okej.
敵将、討ち取ったわ。
Padł.
Pięciu zabił. Taki ma super combo. No ale kurde, jak na podstawową broń, to jest kozak straszliwy. Zresztą ona też, no. Zwłaszcza ona z tym swoim...
狙い撃ち、私に関わ
Znaczy to jest i tam... Pikuś w sumie, nie? Bo to chyba nie zabija, nie wiem. Ale na pewno pomaga utrzymać combo. Okej, trzeba lecieć. No tu będzie ciężko, bo jeszcze jest jeden sztandar w okolicy. Gdzież ten sztandar? Sztandar, sztandar, sztandar. Okej, use skill, to ja może inaczej zrobię. Zrobię tak, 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 tak. Koniec? Nie, tu jest dużo jeszcze ich.
私に関わるのよ。そうになるのよ。見せてあげる。
1266. 1200, 1000. Przepiękne. Ona. To jest kwintesencja, a nie tam jakieś tam pierdu pierdu. O panie. To jest niby fajne, ale nie wiem. Ojej, tam wszyscy uciekają, a... Nowe ciosy mam? Zobaczmy jakie. Player, tutaj, nowe, podwójny jest z jedynką i z dwójką.
私のためにある。
Nice. A czemu ja w ogóle... Dobra. Lecimy, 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 lecimy. A właśnie chodzimy.
消えて。私に関わると不幸になるのよ。
Nara. Dobra, dobra. Tutaj ładnie. Trzeba. O, ja cię kręcę, to jest dobry cios.
狙い撃ち。
Ona też ma nowe teraz. Zobaczmy, to jest zajebiście ciekawe. Podwójny, no... Raz, dwa. A, na szarfie zatańczyła ładnie.
久秀がこもっちまった。
I mamy koniec! Koniec pierwszej tej.
あ、待って。
Widać, że są tacy dosyć dobrani do siebie. Jako, powiedzmy, taka para na wojnie. Będą pizgać wszystko i wszystkich. Powiem wam, że kapitalnie zajebiście się nimi gra. Szkoda, że tego tutaj to Pursuit Mitsushihide nie udało nam się. Dwa zablokowane. 10. poziom. 7. poziom, nice. Szarfa, szarfa, muszkiet, muszkiet, kuń, kuń. Wszystko.